Dzień dobry, dobry wieczór. Często, drodzy mamy i tacy, na naszym kanale, mimo że jest on autystyczny, teoretycznie, poruszamy tematy odnośnie samorozwoju, zdrowego odżywania, e, rutyny snu, e, ruchu, e, przebywania na świeżym powietrzu. I nie dlatego, że chcemy być, wydawać się tacy, wiecie, przemądrzali, oczytani i Bóg wie co jeszcze, tylko Bóg wie <laughs> co jeszcze byśmy chcieli, żeby wam się wydawało. Chociaż wolelibyśmy, żebyście mieli świadomość bez wydawania niczego. Natomiast to dlatego, że chcemy wam też uświadomić, drodzy rodzice, że w tym wszystkim, w tym całym autyzmie, w tym całym zaburzeniu, gdzieś tam w tym całym wszystkim to cała rodzina jest w spektrum i całe najbliższe otoczenie jest w spektrum. I to nie jest tak, że tylko nasze dzieci są w spektrum i koniec, kropka. I że potrzebujemy sobie uświadomić, że to jest też naszą odpowiedzialnością, żeby o siebie zadbać, bo my jesteśmy bardzo narażeni. Dużo, wie, dużo bardziej niż rodzice zdrowych, normalnych dzieci. Dużo bardziej jesteśmy narażeni na różne deficyty zdrowotne, na choroby autoimmunologiczne, na jakieś raki i inne cholery i jak również na choroby psychiczne, zaburzenia różnego typu, czy to depresja, czy zaburzenia lękowe, czy, czy, czy zaburzenia psychiczne, jakieś borderline'y i w ogóle, no bo trudno jest udźwignąć to całe wszystko, bo nasze życie to jest troszeczkę takie siedzenie na bombie <laughs> zegarowej. To jak padło w Forreście Gumpie, życie jest jak pudełko czekoladek, nigdy nie wiesz, na co trafisz i u nas rzeczywiście nigdy nie wiesz, na co trafisz, nie wiesz, na jakich specjalistów trafisz, nie wiesz, jak się rodzina zachowa na, na tą, kiedy usłyszy tą wspaniałą nowinę. Nie wiesz, czy ci ktoś w rodzinie nie powie, że nie rób siary i nie diagnozuj. Nie wiesz, czy ci ktoś nie powie, wiesz co, jednak nie przychodź do mnie, bo jak ten, ta przysłowiowa Kuba krzyczy, to mój grzeczny Piotruś nie wytrzymuje. Nie wiesz, czy nie odwrócą się Znajomi i przyjaciele i sąsiedzi i, i cały świat nie odwróci się od ciebie, bo się będą bać, że ich pociechy i miluśnicy się zarażą. Nie wiesz, co będą o tobie mówić sąsiedzi. Nie wiesz, co będą myśleć o tobie inni ludzie, a przecież my tak bardzo ludzie liczymy się z opinią ludzi, dlatego, bo to jest taki odruch pierwotny, że po prostu nie chcemy być wyrzuceni ze stada, wobec czego zależy nam na tym, żeby inni myśleli o nas dobrze i musimy się nauczyć tego, drodzy rodzice, żeby nie brać na siebie opinii innych ludzi. Ja wiem, że to nie jest trudne, ale można się tego nauczyć i jestem naprawdę przykładem na to, bo bardzo, bardzo kiedyś się przejmowałam. Pamiętam, gdzie bym nie weszła z Witusią, to mówiłam: dzień dobry, mamy autyzm, jak, jak, jak wiecie, jak, jakbyśmy miały ból brzucha, nie? Razem. E, chyba też trochę, wiecie, brałam to na siebie. E, jakże głupio to brzmi, że my mamy autyzm, nie? Albo bo my jesteśmy autystyczne. I czułam się gdzieś tam z tyłu głowy, miałam taki obowiązek, żeby się wszystkim tłumaczyć, całemu światu, dlaczego moje dziecko zachowuje się tak, a nie inaczej. A, albo brałam na siebie te całe wstydziochy, gniew innych ludzi, obelgi, kiedy moje dziecko coś dotknęło, ruszyło, kiedy pamiętam, kawa w szklanych słoikach była, jakby mogły być metalowe czy drewniane słoiki, to może by było lepiej, ale była akurat w szklanych słoikach i moje dziecko weszło w taką piramidę z kawy, bo była promocja i nie wiedziałam, czy się zapaść pod ziemię, ale trudno byłoby tam przez te kafelki się przegrzebać, czy, czy schować, czy zjeść tą przeciwieństwo tej kolosanki z Alicji w Krainie Czaru i się zmniejszyć do takiej i po prostu zniknąć. I często chciałam, bardzo często chciałam zniknąć, aż pewnego razu wykorzystałam taki myk, że powiedziałam, jakaś tam pani zwróciła mi, sprzedawczyni zwróciła mi uwagę. Ja rozumiem, że wiecie, gdybym ja miała sklep, to pewnie też by mnie to wkurwiło, że jakieś dziecko dotyka pocztówki klejącymi łapkami. Ale jakaś pani zwróciła mi uwagę, że bo, a, bo tam proszę zabrać to dziecko, bo ono coś tam, a ja słuchajcie, zebrałam się w sobie i powiedziałam, a co to moje dziecko? Odwróciłam się i poszłam, bo wiedziałam, że Wiktoria podąży za mną. I od tego czasu jakby miałam trochę wyrąbane na to, co inni o mnie pomyślą i o moim dziecku. Bo przecież zobaczcie, kiedy jest niepełnosprawność tak zwana widoczna, że ktoś jest na wózku, albo nie ma ręki, albo chodzi z białą laską, bo nie widzi, to wszyscy dookoła współczują, a kiedy jest niepełnosprawność taka jak w przypadku Naszych y, autystów to przecież takie ładne dziecko. Pamiętam kiedyś y, w autobusie był cholerny upał, a Witi miała wtedy epizod padaczki w życiu i y, jechałyśmy autobusem i poprosiłam takiego młodego chłopaka, na oko jeszcze nastolatka, żeby ustąpił jej miejsca, bo bałam się, że dostanie ataku padaczki i co ja zrobię w tym autobusie, a było duszno, gorąco, śmierdząco i niefajnie. I jakaś pani powiedziała, a czemu pani mówi niepełnosprawna? Takie ładne dziecko! Takie ładne dziecko! I podczas gdy ci z niepełnosprawnością tą widoczną, yy, oni ma, mają bardzo dużo od społeczeństwa empatii, współczucia, taki biedny i tak dalej. A nasze dzieci są postrzegane jako niewychowane, a my mamy, a jeszcze jak wyglądamy jako tako, że wiecie, nie mamy odrostów na pół łba i nałożyłyśmy coś tam na gębę, to, to już w ogóle jak takie, wiecie, takie, takie matki, co to leżą i pachną i na wszystko pozwalają gówniarkowi. A, straszne. Wydaje się ludziom, że jak my mamy dzieci w spektrum, to powinnyśmy być, nie wiem, brudne, obsmarczone i w niepranych ciuchach. Takie jest jakieś wyobrażenie, że nam się, my nie zasługujemy na coś, bo mamy dziecko z niepełnosprawnością. I dlatego też jest dużo filmików takich, na których chciałabym Was uświadamiać, drogie mamy, głównie mamy, chociaż wiem, że są też i tatusiowie, którzy są bardzo zaangażowani i medale im za to, to jednak, to jednak mamy, że to jest naszym obowiązkiem, żeby dbać o siebie i, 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 i szanować siebie, i kochać siebie. I że terapia miłością, którą głosimy, e, stosowana na naszym dziecku, jest mega, mega ważne, ale tą miłość najpierw taką bezwarunkową, bezgraniczną. E, chociaż może graniczną, ale bezwarunkową na pewno. Musimy najpierw mieć do siebie i takiego trochę współczucia, i litości, i współodczuwania, i empatii, i szacunku, i stawiania granic. Musimy mieć bardzo dużo tego w sobie, tych zasobów, żeby nie pierdolnąć pewnego dnia. Bo jak my nie damy rady, to nasze dzieci bez nas też się posypią. I jak my będziemy miały jakieś zaburzenia, czy lękowe, czy depresyjne, czy, czy psychiczne, jak my będziemy, jak my zaczniemy chorować, jak nas dopadną jakieś choróbstwa, to wierzcie, że my nie musimy naszym dzieciom nic mówić. One mają taką intuicję, że, że wszystko czują. I możecie sobie brać tabletki, choć do psychiatry, psychologa yy, i Bóg wie co jeszcze. Ale to tak działa na emocje naszych dzieci. One są współczulne. One są mega, mega współczulne. I, i warto dbać o siebie i warto nie rezygnować ze swojego hobby. Bo zobaczcie, kiedy my dostajemy diagnozę, często rzucamy wszystko. Ile razy myślałam sobie, po co ja kurwa studiowałam tyle lat, żeby teraz pieprznąć to wszystko, zrezygnować z moich pasji, z czasem także i z, na przykład z fryzjera, bo to przesiadywanie z moim dzieckiem, kiedy co dotknęło, to już y, y, miało y, zły wzrok pani zdenerwowanej, że jej, y, nie wiem, y, wałki pomiesza. <laughs> Y, a, a przecież dziecko, nie możemy oczekiwać od małego dziecka, żeby y, siedziało ładnie na kanapie i trzymało ręce na kolanach przez dwie godziny, jak pani ci zmywa, nakłada te pędzelki, farby i inne odżywki, żeby zarobić na chlebek i bułeczki. My też często mierzymy się z tym, że raz, że porzucamy nasze marzenia, drugie, że porzucamy jakby... Uh, w, zmagamy się bardzo często z tym, że finanse kuleją, bo przecież e, często nie pracujemy i ludzie, którzy myślą, że mamy Bóg wie jakie zasiłki, to po prostu e, medale im za to, jak się mówi, ile to my kasy wyszarpujemy od państwa. E, uwielbiam e, i to słyszałam naprawdę z ust niejednego e, pedagoga, chociaż e, specjalni pedagodzy są naprawdę specjalni i są specjalistami i wierzę, że takich jest więcej, ale zdarzają się również i tacy, którzy nie mają pojęcia o, o życiu w spektrum, o dzieciach w spektrum, o samym spektrum, bo widzieli jedno lub dwie osoby w spektrum i im się wydaje, że uuu, ile to oni wiedzą. Ale są też tacy, którzy się kształcą i, i to jest piękne i to jest wartością samą w sobie. I którzy, którym się chce chcieć. Natomiast Wiecie, terapeuci zajmują się naszymi dziećmi trzy godziny dziennie albo czterdzieści pięć minut na zajęciach, a potem sobie idą na kawkę, do kina, yy, pobiegać i na inny rower. Natomiast my jesteśmy z naszymi dziećmi dwadzieścia cztery na siedem przez cały rok i w wakacje, i w święta, i w ferie, i w weekendy. I my nie bierzemy urlopu od życia, wobec czego potrzebujemy o siebie dbać. I z tą kasą to też różnie bywa, bo terapię, bo tam trzeba pojechać, siam trzeba pojechać i znaleźć coś, a weź tu znajdź jeszcze takiego specjalistę, co ci nie powie, że mu to minie albo mu to przejdzie. Także dziewczyny, nie ma letko i to, co możemy dla siebie zrobić, to nie rezygnować ze swojej pasji. Ja wiem, że nie będziemy teraz godzinami mogły jej realizować, ale, ale pół godzinki, no dwadzieścia pięć minut, to fajnie, żeby nam się udało. I pamiętajcie, bo ja wiem, że na nasze dzieci to tak się chucha i tak się im zajmuje każdą sekundę, żeby tylko po prostu nie bij taty, bo się spocisz i, e, i my takie jesteśmy często nadopiekuńcze, no bo przecież ten nasz przysło-, ta nasza przysłowiowa Kuba ma tak i tak i srak. E, I pamiętajcie, żeby w tym wszystkim widzieć siebie i żeby... Chcę wam powiedzieć, że nasze dzieci są często specjalistami od szukania wyręczaczy i mówią, że one takie słabe, one tego nie potrafią, one nie mogą, im się nie chce, one, one nie umieją, one to, one nie mogą, one nie, on, nie, one nie. I my tak często wy-, wyręczamy i zapinamy te kurtki i smarczymy te nosy i wycieramy te gęby i, yy, i karmimy i, i zmieniamy pieluchę, ale nasze dzieci mogą. To są tacy kombinatorzy, że wy się nie dajcie, że wszystko musicie robić za dziecko. I naprawdę możecie znaleźć ten, te parę chwil, wyrwać z tego życia, żeby realizować swoją dotychczasową pasję, żeby dziecko zobaczyło, że ty też, mamo i tato, jesteś człowiekiem. E, więc dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie. Bo weź, zacznij chorować. Żeby chorować, to trzeba mieć czas i pieniądze. <laughs> A my żyjemy trochę w deficytach tego. Także dbajcie o siebie.
E, kupcie sobie czerwoną szminkę. My tak często, wiecie, mamy i taty, my czekamy na święta, na wakacje, na wesele, na urodziny cioci, żeby założyć tę ładną sukienkę, czy but na podwyższeniu, czy nie wiem, te kolczyki, które tam gdzieś w pudełku kitramy, żeby się ładnie uczesać, czy, czy i tak dalej. Natomiast trzeba się nauczyć, moim zdaniem, żyć chwilą i łapać chwilę. I dbać o siebie w każdym momencie, nie tylko... Byłam kiedyś u kosmetyczki, jako chyba pierwszy raz, jako młoda dziewczyna i pani powiedziała, bo wie pani, to jest tak, że kobiety cały rok stosują krem Nivea, a przed Sylwestrem przyjdą i chcą wyglądać jak boginie. Więc naprawdę nie trzeba nie wiadomo jakich kosmetyków reklamowanych przez nie wiadomo jakie influencerki. Czasem krem za dziesięć złotych też da radę. I generalnie to, to można. To można, jak się chce, to wszystko można. Więc takie moje przesłanie na dzisiaj. Żeby wam się, mamy i taty, chciało chcieć i mogło móc. I jak sobie powiesz, że możesz, to możesz. Bo czemu? A nie! Więc wszystkiego pięknego i dbajcie o siebie i swój dobrostan. I kochajcie się. I błogo sobie sławcie. Błogo, pięknie. Sławcie, mówcie. Dobrze się traktujcie. Bo jak nie ty, to kto? A jak nie dla ciebie, to dla kogo?